Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa o spokój. Bar- bardzo proszę o spokój. Bardzo proszę o spokój. Proszę Panią, no, no proszę, bardzo przepraszam. No wie Pani co. Chciałbym odczytać bardzo ważny komunikat. Proszę, proszę o spokój. Ministerstwo do Spraw Orientacji i Chorób informuje, że ostateczny koniec zarazy nastąpi z końcem maja przyszłego roku. Ustalenie to stało się możliwe dzięki niespodziewanemu odkryciu dokonanemu wczoraj w późnych godzinach wieczornych na Wydziale Matematyki Politechniki Wrocławskiej. U podstaw owego odkrycia leży znana już od kilkudziesięciu lat tautologia znanego polskiego matematyka, reprezentanta tak zwanej Szkoły Lwowskiej Hugona Steinhausa. Tautologię zastosował do naszej obecnej sytuacji epidemiologicznej profesor Marek Czyściutki. Tutaj muszę dodać, że nasza zmiana tautologię tę czuła intuicyjnie już od lat. Państwo pozwolą, zacytuję. Ludzie zdrowi nie chorują.